Cześć wszystkim. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę niesamowitego. Przygotowałem ranking top trzy najlepszych gier na Roblox na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeśli szukacie czegoś, co Was wciągnie i sprawi, że nie będziecie mogli oderwać się od komputera, to ten filmik jest właśnie dla Was. Nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych super gier. Zaczynajmy. Ok, na miejscu trzecim mamy grę Obby But You Are on a Bike. Ta gra to świetna zabawa, bo łączy klasyczne obby z jazdą na rowerze. Wyobraźcie sobie, że jedziecie przez mega trudne trasy, gdzie trzeba mieć nie tylko szybkie refleksy, ale też idealną równowagę. Każdy poziom to nowe wyzwania i większa adrenalina. Jeżeli lubicie gry typu obby, ale szukacie czegoś nowego i ekscytującego, to ta gra jest dla Was idealna. Sprawdźcie ją koniecznie i napiszcie w komentarzach, jak daleko udało Wam się dojechać. Life Simulator to idealna gra dla tych, którzy chcą się zrelaksować i poczuć jak prawdziwi farmerzy. Tworzysz i rozwijasz swoją własną farmę, hodujesz zwierzęta, uprawiasz rośliny i budujesz swoje gospodarstwo. Co najlepsze, możesz handlować z innymi graczami, co dodaje dodatkowego smaczku rywalizacji. Grafika jest naprawdę urocza, a rozgrywka daje masę satysfakcji. Jeśli szukacie spokojniejszej gry na wieczór, to FarmLifeSimulator będzie dla Was idealnym wyborem.
Okej, dotarliśmy do miejsca numer jeden. I mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo ta gra totalnie Was rozwali. Numerem jeden w naszym rankingu jest Toy Soldier Z. Ta gra przenosi Was do świata małych plastikowych żołnierzyków, którzy walczą na niesamowitych polach bitwy. Wyobraźcie sobie to, walczysz na stole w kuchni, na placu zabaw albo nawet w piaskownicy. Każda mapa to inna sceneria z codziennego życia, ale przedstawiona w skali mikro, gdzie wszystko wygląda jak gigantyczne.
I to już koniec naszego rankingu najlepszych gier na Roblox dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mam nadzieję, że teraz wiecie, które gry warto sprawdzić. Dajcie znać w komentarzach, która z tych gier Wam się najbardziej spodobała, albo jakie inne gry na Robloxie uważacie za najlepsze. Jak zawsze, lajkujcie, subskrybujcie i włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. I do zobaczenia w kolejnym filmie.